Mm, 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 mm. Dlaczego arbuzy muszą mieć w środku wszystkie te nieznośne pestki? Na co one komu? Nie uważasz, że byłoby super raśnie, gdyby nie miały tych pestek?
Bucky, nie bez powodu mają pestki. Gdyby nie one, nie byłoby więcej pfu, arbuzów.
Kto o tym decyduje? Mnie to nie leży. Wow! Mam pomysł! Wezmę arbuza i jeszcze jakiś inny owoc i je połączę. Zrobię maliny, które rosną w słoiku. Potrząśnij i masz dżem. Jabłonie, na których rośnie szarlotka. I bezpestkowe arbuzy jak baloniki. Dlaczego nikt wcześniej o tym nie pomyślał?
Bo to jest niemożliwe.
Huh, nie dla geniusza. Oto mój nowy, rewolucyjny wynalazek. Najnowszy łączniko-kombinomat-ator.
Uuu.
Bijemy brawo? Zacznę bić brawo! Jej!
To całkiem proste. Tu wrzucam arbuza, a tu wrzucam coś innego, coś bez pestek. Tak, Frani, czy masz coś może bezpestkowego?
Mam tylko tę rzepę.
E, uff, jesteś pewna, że to jedyna rzecz bez pestek? W sumie to może być. Chyba. Dobra, wkładam rzepę i wciskam guzik. Będziecie pod wrażeniem. Mam nadzieję. Mamy nasionko. Posadź, podlej i patrz.
Bucky, hodowanie roślin długo trwa.
Nic nie szkodzi, jestem cierpliwy. Usiądę tutaj i poczekam. Nie ruszę się stąd, dopóki nie zobaczę arbuza. Dość już tego czekania. Wyrośnie, jak nie będę patrzył. Chodźmy pograć w piłkę, dobra?
Jej, świetny pomysł!
Frani, tym razem możesz być z Buckiem w drużynie.
Leć, Bucky!
Podaj, no weź, jestem tutaj. No, chyba należy mi się rzut karny. Na co się gapicie? Lepiej stańcie w bramce. Ziemia do Bjorna i Frani. O, o, co to jest?
Bucky, myślałem, że chcesz wyhodować bezpestkowego arbuza.
No, prawdę mówiąc, pomyślałem, że wielka rzepa byłaby super.
Spójrz na to! Mogę upiec ciasto! Przeogromne ciasto!
Czuję się jak dumny tata i mama.
Frani, stój, zajmę się tym. Tak duża rzepa wymaga doświadczenia w uprawie roślin. A ja mam piąty poziom pasa obornika w farmie. Świetnie sobie poradzę. A, gotowe! Dobrze, teraz powinniśmy być w stanie ją wyciągnąć. O, świetnie.
Możemy go wyciągnąć warzywnym magnesem?
Nie ma czegoś takiego. Weź, przestań. Patrzcie i uczcie się.
Żeby wyciągnąć rzepę z podziemnego więzienia, potrzebna nam rakieta do rzepowyciągnienia. Czas nauce zaufać, by wielką rzepę ruszyć. Teraz czas na podejście naukowe. Zapomnij o farmie, Bjorn. Zacznij odliczać. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, już! O!
Żegnaj, nauko!
Żegnaj, przyjacielu, to przez twoje kopanie rzepa jest tak głęboko.
A kto w ogóle zasadził tę głupią rzepę?
Przecież zasadziłem tę rzepę dla nas!
Jeden, dwa, trzy, trzy! Bjorn, pomóż mi z tym troszeczkę!
O!
Rzepko, wychodź!
No wychodź!
Podnieś! Ciągnij! Podnieś!
Podnieś jeszcze troszeczkę! Kurczaku, ciągnij z nami! Ciągnijcie! Musimy współpracować! Doskonale!
Super!
<laughs> Jejciu, jej!
To największa rzepa, jaką widziałam!
Ale fajna! Teraz możesz upiec to ciasto!
Życzę smacznego, chłopcy! Ciasto z rzepozilli a la lisica Frani.
Znów to ciasto z rzepozili? Na pewno tego nie zjem!
A w Chinach mi się panda głodują, Bucky.
Wiesz, że to jest pyszne, Bucky? No weź, bardzo smaczne.
Już od miesiąca jemy ciasto z rzepozilli.
Jej, Bucky, spójrz tylko na to!
O, a to co jest?
O, moje latające arbuzy w końcu dojrzały! Ale nie wiem, jak je stamtąd ściągniemy.